Kiedy byłem młodszy, jedyne czego chciałem, to szczęście. I nie byłem jedyny. Zapytaj losową osobę na ulicy, czego pani chce, czego pan chce od życia. Najprawdopodobniej odpowiedzą ci, że szczęścia. Ja w swoim życiu obrałem bardzo złą drogę pozyskiwania tego szczęścia, ponieważ skończyła się ona słowami: ja już nigdy nie będę szczęśliwy. Co ludzie są skłonni robić, żeby być szczęśliwi? Wiele rzeczy. Wiem, że ludzie mają ogromną tendencję do wybierania tej łatwiejszej ścieżki. I dzisiaj właśnie o niej porozmawiamy i o tym, jak wpływa ona na Twoje poczucie szczęścia. Jeżeli jesteś w stanie powiedzieć, że potrafisz korzystać z social media z głową, to zapraszam Cię na mojego Instagrama. Zejdź teraz do opisu, kliknij pierwszy link i tam znajdziesz mój profil. Wstawiam tam codziennie krótkie filmiki i wierzę, że mogą Ci się spodobać. Wyciągniesz z nich na pewno sporo wartości. Z tak intensywnego pragnienia szczęścia w moim wypadku powstał hedonizm. I moje sposoby na pozyskiwanie szczęścia to były takie rzeczy jak bardzo niezdrowe, ale bardzo smaczne jedzenie, pornografia, gry komputerowe, social media, filmy i seriale, alkohol i jeszcze inne substancje, na przykład nikotyna. I gdy zaczynałem, rzeczywiście byłem szczęśliwy. Inaczej bym tego nie powtarzał. Rzeczywiście czułem te wystrzały przyjemności, czułem się taki usatysfakcjonowany, nagrodzony, gdy to zaczynałem robić, prawda? I właśnie dlatego chciałem robić tego więcej. Gdy piło się pierwsze piwo, oglądało się pierwszy raz pornosa albo pobrało się TikToka, to rzeczywiście byłem podekscytowany. Ale z czasem nie było tak kolorowo. Te rzeczy stały się już dla mnie normalnością. Nie były dla mnie już czymś, co tak naprawdę mnie jakoś bardzo mocno uszczęśliwiało. Po prostu gdy ich nie robiłem, to czułem się nieszczęśliwy. Czyli można to już nazwać uzależnieniem, prawda? Życie wydawało się normalne, gdy te wszystkie rzeczy robiłem. I to już bardzo zły znak. Co doprowadziło mnie do trzeciego etapu, w którym robiąc te rzeczy, już byłem nieszczęśliwy. Nic już na mnie nie działało. Nawet tak silnie stymulujące rzeczy, jak te, co wymieniłem. Nie było mowy o czymś takim, żebym ja był usatysfakcjonowany spacerem, że byłbym usatysfakcjonowany rozmową z kimś bliskim. Miałem tak usmażony mózg, że naprawdę było mi ciężko czuć szczęście. Naprawdę, nie było we mnie motywacji, nie było we mnie chęci do życia i za tym wszystkim stoi dopamina. Te wszystkie przyjemności, o których gadamy, działają one tak, że stymulują one wydzielanie się dopaminy. Dopamina odpowiada za uczucie nagrody i motywacji. Czujesz się dobrze, czujesz satysfakcję, czujesz pragnienie do robienia różnych rzeczy, prawda? I to jest zajebiste, to jest bardzo przyjemne to czuć. Ale z czasem te wystrzały sprawiają, że stajemy się coraz mniej wrażliwi na dopaminę. I kiedyś, jak pornografia jest tak bardzo stymulująca i tak bardzo sprawiała nam uczucie przyjemności, to po roku korzystania z takiej pornografii już nawet ona nie sprawia nam przyjemności. I jak ona nam nie sprawia przyjemności, to na pewno nic, co jest naturalne, nudne i zdrowe, nie będzie nam sprawiać przyjemności. Dlatego przekazem tego całego filmiku jest to, żebyś ty nie uważał, że w przyjemnościach leży szczęście, bo jest kompletnie na odwrót. Ja zrozumiałem w swoim życiu, że szczęście kryje się za trudnościami, a nie za łatwością. A wybierałem ścieżkę łatwości. A wybierałem ścieżkę łatwą, gdzie to szczęście miało po prostu do mnie przyjść, prawda? Gdy będziesz kroczyć przez życie, rozumiejąc ten bardzo ważny fakt, będziesz szczęśliwy. Zobacz, nie jest to dla mnie łatwe wstać rano wcześnie, napisać skrypt, nagrać filmik, zmontować go i tak dalej, ale to jest to, co mnie uszczęśliwia. Mógłbym w tym momencie spać do 9:00, obudzić się, przeskrolować TikToka i rzeczywiście to jest niby to, co uszczęśliwia, prawda? Nikomu się nie chce wstawać wcześniej i robić realnej pracy.
Ale sprawdziłem obydwa te warianty i ten, który jest trudniejszy, jest dla mnie po prostu szczęśliwszy. Być może nie na wszystkich to tak działa. Mówię, jak działa to w moim wypadku i dla mnie. Po prostu uważam, że jest to bardzo ważna lekcja, którą musisz usłyszeć. Jeżeli masz taki moment w życiu, w którym brakuje Ci szczęścia, brakuje Ci satysfakcji, czy jeżeli idzie to w stronę bardziej depresyjnym niż tym szczęśliwym, to zniweluj przyjemności. Zredukuj je do minimum, po prostu uważaj na nie. A zobaczysz, że tego szczęścia pojawi się więcej. Musimy na to spojrzeć z punktu widzenia neuroprzekaźników i chemii ogólnie Twojego mózgu, prawda? Wiadomo, interpretacji szczęścia jest wiele, przeróżnych i tak dalej, ale my to nie o interpretacjach, tylko o realnych faktach. Więc by sprzyjać produkcji szczęścia przez mózg, uważaj na przyjemności, zachowuj się zdrowo, a będziesz szczęśliwy. Dziękuję Ci za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że wyciągłeś z niego sporo wartości. Jeżeli coś pominąłem, o czymś nie powiedziałem, zadaj mi pytanie w komentarzu, jak najszybciej Ci odpowiem. Zależy mi na tym, żeby dostarczyć Ci jak najwięcej wartości. I co? Widzimy się w następnym filmiku. Jeszcze raz zapraszam Cię na mojego Instagrama, jeżeli oczywiście potrafisz z niego korzystać z głową. I siemanko.